Siemanko, witam Was serdecznie w czwartek o godzinie dziewiętnastej na naszym kanale. My znajdujemy się u mnie w biurze, u mnie na warsztacie, a to tylko zapowiada jedno, że dzisiejszy odcinek jest z warsztatu i będziemy dla Was montować hydrauliczny ręczny do gruzika. Będzie to auto naszego klienta, B M W E czterdzieści sześć Compact. Zobaczcie sobie, jak się to robi, co my polecamy, co my byśmy zmienili albo co zmienimy w trakcie kręcenia tego filmu. Lecimy z materiałem. Pozdrowienia od Luisa. Przedstawię Wam, jakie mamy zadanie na dzisiaj. Mamy tutaj kompota. To jest taki gruzik, który jest w trakcie budowy auto naszego znajomego. Co nam zlecił? Montaż hydraulicznego ręcznego i tak jak Wam wspominałem, jest to ta najfajniejsza opcja, czyli z własnym zintegrowanym zbiorniczkiem na płyn. Co za tym idzie, montujemy to na osobnym układzie. Co mam na myśli, mówiąc osobny układ? Przy użyciu takich adapterów, które przykręcimy do tylnej zwrotnicy, będziemy w stanie zamontować drugi zacisk. I tym sposobem na tyle będziemy mieli po dwa zaciski na stronę. Dzięki temu hamulec zasadniczy, czyli ten nożny, działa tak jak działał dotychczas, a ręczny będzie sobie po prostu na swoim własnym układzie. Żeby to zrobić, musimy po kolei parę rzeczy napsuć. Więc na początek dostaliśmy od klienta, bo on nam przywiózł swoje rzeczy, także mamy taką płytę montażową. Jeszcze nie montowałem tej firmy płyty, także jestem ciekaw, jak to jest zrobione. Na pewno wygląda ciekawie, bo ma bardzo dużo różnego rodzaju wzmocnień, więc powinna być dosyć sztywna. Wygląda na pewno ładnie, tylko jak sobie zobaczycie do auta, to zobaczycie, jakie są pierwsze problemy, bo to musi gdzieś wejść o, o tu, tu. Tylko trochę lepiej. Więc musimy się pozbyć tego tunelu środkowego i tej części, tylko niestety w B M W E czterdzieści sześć jest to zrobione trochę inaczej niż w tych starszych modelach typu E trzydzieści sześć, gdzie tunel był wyciągany, był w częściach. Ten tutaj element aż dotąd jest elementem całej deski rozdzielczej, więc krótko mówiąc będziemy musieli to rozebrać i uciąć kawałek gdzieś tutaj i tutaj, żeby zamontować hydrauliczny ręczny. Bo już straciłem motywację. Idę po flexa jednak.
Jakie nas problemy spotykają w trakcie takiej roboty, które nas zaskoczą? To jest chyba normalne i często się tak dzieje, że coś idzie niezgodnie z planem. Dostaliśmy płytę montażową, której jeszcze nigdy nie montowaliśmy, więc była to dla nas ciekawostka. Bardzo fajnie wykonany produkt, solidny, szeroki, z dużą ilością otworów montażowych. Natomiast hamulec ręczny był zupełnie innej firmy, od innego producenta. I jak się szybko okazało, te otwory montażowe niezbyt pasowały. Jest możliwość zamontowania go na tych otworach, natomiast fotel jest tutaj bardzo daleko, bo właściciel jest wysokim człowiekiem i jak ja zamontowałem na tych otworach po zewnętrznej, czyli po prawej stronie skrzyni biegów, najnormalniej w świecie nie mogłem nawet sięgnąć do tego ręcznego, więc postanowiłem zrobić to trochę po swojemu, więc zrezygnowałem z montażu po prawej stronie na rzecz tego montażu z lewej strony skrzyni biegów, czyli żeby było bliżej kierownicy. Ja tak uważam, że jest praktyczniej, wygodniej i no po prostu jest to lepsze rozwiązanie. Z racji, że to się tam mieściło, po to przyciąłem płytę, żeby pasażer nie, nie walił o nią nogami. E, ucięliśmy ten zbędny element z boku. A cały koszyczek od podstawy hydraulicznego ręcznego dospawaliśmy na stałe do płyty. Przez co oczywiście musieliśmy to wyszlifować, wymalować od nowa, więc trochę dodatkowej roboty, ale jak wiadomo, taki montaż jest na do, dożywocie w takim samochodzie raczej, więc yy, chcieliśmy, żeby to było zrobione porządnie, żeby właściciel się nie musiał martwić, że ma za daleko ręką, że coś mu się tutaj majta. Także zrobiliśmy w ten sposób i wydaje mi się, że to jest na najlepsze rozwiązanie i działa, działa to dobrze. Ogólnie rzecz biorąc, ja jestem fanem spawania takich rzeczy na stałe. Można sobie to dociąć ze swojej blachy. Taka płyta jest o tyle wygodniejsza, że ona jest docięta, pasuje w, odpowiednio w miejsca, ale ja zamiast przykręcać i tak wolałbym ją dospawać, ponieważ jak ją przykręcamy, to wiadomo, robimy otwory, e, wiadomo, można to odkręcić, potem przełożyć do drugiego auta, jak nam się jedno skończy. Natomiast jak się przyspawa z głową, też można sobie to spokojnie odciąć i przełożyć do innego auta. E, dlatego ja wolę zawsze spawanie. Nie wiem, lubię spawarkę, dla mnie to zawsze dobra zabawa, więc e, lepiej to robić ze spawareczką. Ale jak nie macie, możecie to oczywiście e, przykręcić sobie na stałe śrubeczkami. Tam potem jest trochę dłubania w tunelu, bo wiadomo, tam są wygłuszenia, skrzynia biegów, więc trochę tam się trzeba nagimnastykować, złamać sobie rękę w dwóch miejscach, żeby mieć trochę więcej przegubów, ale wszystko jest dla ludzi i do ogarnięcia, więc e, wyszło nam to jak wyszło. I, czyli dobrze. A teraz Wam pokażę coś, bo jak widzicie, zastała nas noc. Czemu nas zastała noc? Yy, no bo tu stoi sobie B M W.
Z racji, że my kręcimy dla Was odcinek w ciągu dnia pracy, więc tutaj siedział sobie pracownik, ja sobie siedziałem przy E czterdzieści sześć. No ale jak to bywa, co chwilę jakieś problemy, tu trzeba części załatwić, tu coś, więc trochę nam się to wydłużyło w czasie. E, opowiem Wam, bo ciekawa historia jest z tym samochodem. E, jest to B M W F dziesięć pięć dwa pięć D X, czyli taki dwustuosiemnastokonny, czterocylindrowy dieselek. E, I oczywiście w X-Drive'ie, czyli z napędem na cztery koła. I teraz Wam coś pokażę. Poczekajcie, bo podejdę tutaj. Biegnę, biegnę. Co się może przytrafić w X-Drive'ie, jeżeli go nie przeglądamy w serwisie? Mogą się pojawić luzy na krzyżakach. Wy tego tu nie zobaczycie. Tu chodzi luz na krzyżaczku. Widać, że ten krzyżak jest po prostu do wymiany. Ale co się stanie, jeżeli takie coś zlekceważymy? Możemy zobaczyć na drugim krzyżaku. O, zrobił on takie coś. Tu widzimy wgniecenie, tu wyharatanie. Takie piękne różne historie. Yy, stało się to na autostradzie. Klient usłyszał rumor i stanął z boku, no bo wyobraźcie sobie, jak to pędzisz samochodem sto czterdzieści i nagle wam się urywa część wirująca, która uderza o nadwozie, silnik, o wszystko co jest. Potem mu się zapaliła kontrolka. Co to za kontrolka? Wybaczcie, to auto jest tak rozebrane, że leży tutaj absolutnie wszędzie pod nogami. Kontrolka oleju, bo ponieważ miska olejowa zrobiła sobie taki otwór technologiczny, żeby można było sprawdzić stan panewek, oleju. No i faktycznie było wszystko widać. Nawet jeszcze farfocle tutaj są wszędzie. Samochód cały się zażygał pod spodem olejem. Eee, od początku do końca, nawet tylne koło prawe jest w oleju upaćkane. Wiadomo, diesel, więc o, w takim oleju pięknym. Dotknąłem tylko tej miski. Rozebraliśmy samochód, ściągnęliśmy cały wózek, bo wózek też trochę dostał. E, ściągnęliśmy już sobie części do niego. Mm, zdjęliśmy też panewki. O, nie mam czym wyczyścić, ale musicie mi uwierzyć, że panewki są w bardzo ładnym stanie, więc y, jest cień nadziei dla tego silnika, że przeżył on te y, chwile bez oleju, bo domyślacie się, że przez taką dziurę olej dosyć szybko się ulotnił z silnika. Ale nie wiem, po co o tym tyle ględzę, bo nie o tym odcinek, ale jako ciekawostkę chciałem powiedzieć, bo u nas tutaj po prostu w ciągu dnia się bardzo dużo rzeczy dzieje, a to była dosyć ciekawa awaria. Nie powiem, że śmieszna, bo byłoby to niegrzeczne względem mojego klienta, więc powiem, że tylko ciekawa. Żeby zamontować adaptery na Drugi zestaw zacisków. Musimy oczywiście rozebrać cały hamulec, zdjąć cały hamulec ręczny fabryczny, ponieważ tarcza kotwiczna, która trzyma hamulec ręczny, i jej mocowania są mocowaniami do dodatkowych adapterków, dlatego po prostu musimy całą odkręcić, zdemontować, trzeba będzie ją rozciąć, chociaż tej akurat nie, bo jak możecie zobaczyć, ona jest tutaj wycięta, bo ktoś ją po prostu kiedyś wymieniał bez wyciągania łożyska. Także my sobie to teraz rozkręcamy, zaraz założymy adapterki i powinno być gotowe, także tamta część już nam schnie farba. Jak tamto wyschnie, zamontujemy sobie już ręczny w środku na gotowo i zostaną nam tylko i wyłącznie do poprowadzenia przewody, zalanie płynem i odpowietrzenie całego układu. Jeżeli chodzi o śrubki mocujące tarczę kotwiczną, to macie dwa rodzaje śrubek. Są dwie sztuki, jest para na dyszkę i para na szesnastkę. I teraz jeżeli chodzi o tą dyszkę, to tu nie ma problemu, bo nam się mieści tutaj grzechoteczka, założymy spokojnie. Natomiast yy, z szesnastką, z grzechotką między piastą a tarczą kotwiczną nie ma szans w ogóle dojść, więc yy, trzeba to zrobić kluczem płaskooczkowym. Natomiast jak możecie zauważyć, jest to yy, bardzo niski łeb i każdy klucz płaskooczkowy ma tutaj stożek. Więc ja mam przygotowany odpowiednio spiłowany, żeby od razu zac- zaczynał się na ostro. I takim kluczem po prostu przygotowanym dopiero to odkręcajcie. Jeżeli zrobicie to tak, tak jak tutaj, czyli na zwykłym kluczu, to prawdopodobnie wam się to obrobi i wtedy macie przechlapane. Więc lepiej sobie zeszlifować tak klucz. Ja mam taki przygotowany, bo E cztery sześć już nie jedną w życiu robiłem. I co? My mamy tarczę kotwiczną odkręconą. Tak jak mówię, ona jest tu wcześniej przecięta przez kogoś, bo ktoś ją zmieniał. Więc teraz ją wystarczy tu na siłę. Dużą siłę. Bardzo dużą siłę. I zdemontowałem. Teraz możemy sobie to oczyścić i zamontować pierwszy adapter. Ale to hałasuje. No i jak to często wychodzi przy montażach, jak dostajemy albo części od klienta, lub po prostu coś bywa źle wyprodukowane.
Tak samo teraz musimy oczywiście kombinować. E, mianowicie po założeniu adapterów i przymontowaniu tarczy wychodzi na to, że jarzmo po zamontowaniu i przykręceniu do adapterów naciska na tarczę. E, I trzeba po prostu jarzmo zdystansować od adaptera, no mniej więcej taką podkładką. Biorę specjalnie takie duże, zaraz Wam pokażę, czekajcie, o. One tutaj nie wchodzą, więc muszę sobie trochę przyciąć, ale jest specjalnie duże, żeby była duża powierzchnia styczna. Także docinamy podkładkę, druga już jest docie-, pierwsza już jest docięta, docinam drugą i powinno być ok. Zaraz zobaczymy, jak przytnę i przykręcę. Następnym etapem to już jest montaż samego, y, zacisku hamulcowego i tutaj ważne rzeczy są dwie. Po pierwsze, najlepiej użyć sobie inny przewód hamulcowy niż te, co są stosowane w E cztery sześć, bo tam jest bardzo duże odsadzenie i dopiero gięta część zaczyna się tutaj. My założyliśmy sobie z E trzydzieści sześć, one są króciutkie, ale dzięki temu szybko się tutaj wygną i zmieszczą się, e, koło, koło wahacza. E, kiedyś o tym wspominałem i tutaj powtórzę jeszcze raz. Jak montujemy, e, adap-, na adapter, to hamulec, zacisk, który normalnie jest z prawej, idzie na lewą, a lewy na prawą. Nawet tu macie zaznaczone. To jest lewy. Ja go montuję na prawą stronę, a to dlatego, że przestawiamy jego, y, punkt położenia, tak? Czyli, y, teraz są przed tarczą, a nie za tarczą. Więc żeby odpowietrznik był na górze, musimy zamienić lewy z prawym. Kolejną rzeczą, jaką robimy, to tutaj musimy przyszlifować kawałek adapterka, ponieważ przy skrajnym położeniu wahacza, gdzie tuleja wahliwa po prostu przechyla się w tą stronę, blokuje nam to możliwość wsadzenia adaptera, więc żeby uniknąć jakiegokolwiek kontaktu w trakcie pracy zawieszenia, sobie lekko tutaj, e, zjechaliśmy. I te adaptery, które mamy, nie wiem, kto je produkował, bo my, tak jak mówię, dostaliśmy je od klienta już. Przy montażu należy zdemontować czujnik A B S u, ponieważ nachodzą one dokładnie o tak. No. My ten dzień już pomału kończymy, także dalsza część materiału dla Was będzie po prostu za minutę, a dla nas będzie to już następny dzień, ponieważ zrobiło się naprawdę późno. A chcemy jeszcze pokazać Wam ostatnie elementy, czyli już takie pierdoły, ale jednak też istotne. Jak widzicie, płyta już jest zainstalowana, ona jest zamocowana na cztery śruby, z, od boku tutaj, od boku tutaj, tu jedna dołożona i jedna na otwór montażowy do wspornika od deski rozdzielczej. Jak widzicie, prawa strona tutaj jest cała wycięta, bo tutaj też już jest, e, walka o masę, natomiast zostawiliśmy sobie tą część, żeby dla kolanka tutaj było miło i cieplusio, e, żeby się nóżka nie obijała o wajchę.
Jak widzicie, wszystko tutaj się mieści, chodzi elegancko, biegi wchodzą. Jedyne co to na, ws- na wsteku nie będziemy zaciągać ręcznego, <laughs> e, ale tak to wszystko jest ok. Ta dźwignia jutro wyleci i ostatnią rzecz, którą zrobimy, to poprowadzenie stąd. Przewód pójdzie do tyłu, yy, przez nadwozie przejdzie przez oryginalne miejsca linek hamulcowych, bo skoro wajchy nie będzie, to linek też nie będzie. Przepuścimy sobie tamtędy przewód miedziany, jego sobie ułożymy, wejdzie w trójnik, z trójników na zaciski, które już są zamontowane. Zostanie zalać, odpowietrzyć po robocie. No i oczywiście przetestować, czy działa dobrze. Także y, ja idę lulu, a wy zostańcie tutaj. Możecie sobie chwilę spauzować, żeby zasubskrybować kanał i walnąć łapkę pod filmem, a ja idę spać i widzimy się za dwie sekundy. Dobra, zaczynamy drugi dzień. Na czym wczoraj skończyliśmy, to wiecie. Ja tutaj troszeczkę podjąłem kilka prób modyfikacji. Bez was dzisiaj nie mam woskera, więc troszeczkę mam więcej roboty, bo muszę i kręcić, i nagrywać. Jak widzicie, hamulec ręczny został zdemontowany. On jest na trzy śrubki przykręcane tu, tu i jedna od lewej. Wyciągnięta jest jedna linka. Drugą na razie zostawiamy, żeby tutaj nie było też dziury. Po prostu ją przytniemy sobie w tym miejscu i zostawimy resztę w środku, żeby niepożądane dźwięki się nie pojawiały. Tak samo albo te dziury sobie po śrubach zakleić, albo wkręcić z powrotem śruby, żeby nie słuchać tego, co tam się dzieje. Jak widzicie, wprowadzony jest już przewód miedziany. Jego sobie tam zarobimy końcówkę z drugiej strony, ułożymy do trójnika i dopiero wtedy tutaj puścimy pod tapicerką, będzie wychodził do wyjścia z pompki. Zarobimy to sobie wszystko i, i będzie cacy. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda od dołu. Żeby się dostać do tego wszystkiego, najlepiej jest opuścić sobie wydech. On jest po prostu lekko obniżony względem tego, co jest fabrycznie, jest odczepiony z mocowań. Zdjęte są osłony termiczne, a to wszystko po to, żeby się dostać do linek. Tu, jak widzicie, już wychodzi nasz przewód miedziany. Z drugiej strony jest linka, one wychodzą tymi kanałami. Tu się doczepiałem zbiornika. Ona jest ucięta w tym miejscu i ten wolny element nam pozwolił na to, żeby wyprowadzić przewód. Ja ten przewód od razu zagnę tutaj nad wałem I będzie gdzieś mniej więcej w tym miejscu zainstalowany trójnik, bo tu po prostu łatwiej dojść wiertarką. Zamontujemy sobie trójniczek, tamten przewód idzie do trójniczka i jeden pójdzie wokół baku w tą stronę, drugi pójdzie wokół baku w tamtą stronę do przewodów hamulcowych, które gdzieś będzie trzeba trytytkami lub jakimś innym systemem zainstalować przy wahaczach. Także ja idę kręcić, robić, zarabiać przewody, końcóweczki, a potem tylko odpowietrzanko. Taka zabawa. Także działamy dalej. Dobra, przechodzimy do następnego elementu. Jak widzicie, mam przeciągnięty przewód. Zakładamy końcóweczkę i teraz zarabiarkę, czyli końcówkę do przewodów cztery siedemdziesiąt pięć. Takie kleszcze. I teraz najnormalniej w świecie trzeba zarobić końcówkę przewodu. Jak to zrobimy, wystarczy to przykręcić i potem już zostaje nam tylko od trójnika do yy, zacisków hamulcowych. Także to jest dosyć szybka część roboty. Nie ma z tym dużo zabawy. Jedyne co, to tam ładnie jakoś ułożyć te przewody, podoginać je, to przeciągnąć. To jest jedyne, co nam się, z czym się można trochę namęczyć. Jak człowiek chce zrobić to dobrze. O, dobra. I mamy to. Schodzimy pod spód, działać dalej. Mamy zrobiony cały układ. Jeden mały wyciek nam się pojawił na początku przy y, samej pompce. Trzeba było poprawić trochę zarobienie przewodu i już jest ok. Także będziemy sobie odpowietrzać hamulce, to jest jedyne, co zostało, plus pomocowanie y, przewodów na miejsca. Obok ta F dziesięć, którą Wam pokazywałem wcześniej, też już odpalona i gotowa do wyjazdu i silnik działa. To jest hit. Zejdziemy sobie pod spód. O, jak ciemno, ale zaraz Wam włączę światełko. Tu przewody. Jest od zacisku y, przewód elastyczny, potem kawałek sztywnego, jest to zrobione na zasadzie jak we trzydzieści sześć, potem między wahaczem a nadwoziem znowu elastyczny. Tam za bakiem idzie, z czego będzie trzeba ładnie ułożyć, pomocować. Tamtędy przechodzi jakoś. Tu wychodzi nad wałem, tam ma mocowania. Tutaj jeszcze trójniczek tylko do przykręcenia. Druga strona to samo. To wszystko tylko do pomocowania, ale najpierw chcemy odpowietrzyć, żeby się upewnić, że wszystko działa jak należy i nie mamy żadnych wycieków. Także bierzemy się za odpowietrzanie. No i przechodzimy do ostatniego etapu, którym będzie odpowietrzanie. Najpierw oczywiście trzeba go zalać.
Podpompowujemy, żeby wciągnął w układ. Będzie widać, jak bąbelkuje. Zaciągamy, puszczamy, bąbelek. Tu będzie pompka. O, tutaj jest. Wajchą będziemy wajchlować, żeby wytworzyć ciśnienie. A tutaj będzie trzeba odkręcić odpowietrznik, żeby to ciśnienie wypchnęło powietrze. Z jednej, z drugiej strony to samo. Tu akurat nie ma znaczenia, z której strony, bo układ jest mniej więcej równy, więc nie trzeba zaczynać od najdalszego. Także ja będę siedział w środku i pompował tym razem, także nowość. I uzupełniał płyn co któreś tam odpowietrzenie, żeby go nie zabrakło. Także lecimy z tematem. Zabierz palce. Kręcą się? No i tym sposobem mamy finito. Nam zostało tylko połapanie tutaj tych e, przewodzików, żeby, żeby były na stałe, żeby nie latały luźno. Złożenie trochę wnętrza, żeby podłączyć je gdzieś szybę, jakąś elektrykę do tego zrobić. Ale generalnie mamy wszystko złożone. Także tak się to robi. Proszę bardzo. Dobra, skoro samochód mamy już gotowy i mówię, zostały nam tylko duperelki, założyć koła, spiąć te przewodziki e, i zabrać go na jazdę próbną, ale jeszcze wcześniej trzeba poskładać trochę plastików, elementów, e, zrobić włączniki szyb. Tego już tutaj nie będę pokazywał, możecie to sobie zobaczyć, wrzucę to na Instagrama dla Was specjalnie zdjęcia, żebyście mogli zobaczyć, e, jak wygląda wszystko finalnie na gotowo. Dzisiaj już mi nie starczy na to czasu, bo trzeba montować odcinek, żeby wleciał e, punktualnie o dziewiętnastej w czwartek, więc na tym dzisiaj zakończymy. Ale podsumowując, to tak, jeżeli chodzi o wnętrze, no to trzeba wyciąć deskę rozdzielczą, żeby zamieścić, umieścić tą płytę pod hydrauliczny ręczny. Ważna rzecz, <clears throat> jeżeli kupujecie płytę, to najlepiej tego samego producenta kupić hamulec ręczny, wtedy wiadomo, że wszystkie elementy do siebie będą pasowały. Natomiast jeżeli y, jesteście tak jak ja fanami takich stałych rozwiązań i pewnych, no to lepiej to w ogóle przyspawać. Kupić sobie tą płytę, bo nie trzeba ciąć, nie, nie trzeba się z tym bawić. Można taką płytę sobie użyć, zamocować, ona fajnie wygląda, także Myślę, że to jest dobre rozwiązanie. No myślę, że ręczny w ogóle w tym samochodzie wyszedł rewelacyjnie, jest w świetnym miejscu. Zobaczcie, normalnie ręczny tutaj byłby za skrzynią, czyli gdzieś tu przy tym ustawieniu fotela to ja w ogóle ledwo co bym tu sięgał. Natomiast tutaj jest taki krótki ruch, absolutnie nawet na wsteku można zaciągać ręczny, także rewelacja, w niczym nie przeszkadza. Tu jest blisko ten zbiorniczek, ale gałka jest wyżej, także generalnie rzecz biorąc wyszło mega fajnie. Zobaczcie, jak to fajnie tutaj bliziutko jest, no po prostu rewelka. Jedziecie ręczny, ja tak miałem w Nissanie, mam tak w Konsele e, i dużo bardziej e, lubię to rozwiązanie niż tam daleko ręczny, gdzie dla mnie to jest koślawo i za daleko ręka od kierownicy. Wygląda to estetycznie fajnie. Tu, tak jak mówiłem, zostawiłem tą część, żeby kolankiem się nie obijać, bo to jest strasznie irytujące. Ja już chyba nawet nie wstanę, bo mi się tak dobrze tutaj siedzi. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że materiał się podobał. Dajcie w komentarzu, jakie następne modyfikacje byście chcieli zobaczyć. To przy najbliższej takiej możliwości po prostu chętnie sklecimy dla Was taki filmik. Mogę jeszcze tak podsumować, że oprócz tej płyty, wiadomo, adaptery były dosyć problematyczne, bo trzeba było je trochę podszlifować, nie pasowały. Klocek też idealnie nie leży, więc nie jest to perfekcyjnie wykonane. Nie wiem, jakiej firmy to są adaptery, więc nie powiem, bo klient to dostarczył. Natomiast po założeniu działa, ten ręczny jest naprawdę super, a więc myślę, że, że, że tutaj nie ma. Także podsumowując, płyta, hamulec ręczny razem z pompką zintegrowaną, przewody miedziane, cztery przewody elastyczne z B M W E trzydzieści sześć, nie z E czterdzieści sześć, te wszystkie cztery tylne, trójniczek, zaciski, adaptery, klocki, płyn i to jest wszystko, co Wam potrzeba, żeby zrobić sobie po prostu yy, hydrauliczny ręczny na osobnym układzie. Dobra, także jeszcze raz zapraszam do komentowania, co byście chcieli obejrzeć. Pamiętajcie o subskrypcji i o lajku i widzimy się za tydzień w czwartek o godzinie dziewiętnastej. Na razie, trzymajcie się.